Witajcie, z tej strony Yakuza i witam Was w kolejnym materiale z The Binding of Isaac. Dzisiaj postanowiłem, że postaramy się odblokować tym razem Lilith, a żeby to zrobić, musimy pokonać Greed Mode'a Azazelem, także dziś przedstawię wam także nowy tryb gry, jakim jest właśnie Greed Mode, i zapraszam do oglądania. Greed Mode, jak widzicie, ma zupełnie inną planszę, mamy zawsze jeden srebrny i złoty Secret Room oraz przycisk. Srebrny Secret Room jest zawsze otwarty na start, tu mamy cienkiego grzyba, stracimy trochę damage'a, dostaniemy dużo tearsów. Mamy i tak damage szybszy niż podstawowy, <laughs> szybszy, co ja gadam? Większy niż podstawowy, tutaj sobie raz wyjść możemy, mamy kartę Chariot, no wyjdziemy po prostu za darmo, to nie ma znaczenia. I sklep. Zawsze mamy kluczyk, jakieś itemy, które mają zawsze na sobie efekt restock, po prostu pojawiają się kolejne, czy to klucze, czy monety oraz przycisk. Mamy też licznik fal, jak widzicie, pod naszymi kluczami i tak dalej. Mamy zawsze do pokonania 10 fal, żeby móc przejść wyjściem exit. Także timer na przycisku. Jeżeli nie pokonamy wszystkich fal, jeśli nie pokonamy całej fali przeciwników do końca timera, to i tak zespawnią nam się kolejni przeciwnicy, a jak nam się uda, to on od razu dojdzie do zera i spawni kolejną falę przeciwników. A ja dostaję głupio od razu na twarz, co jest słabe, także no niestety. I też jak widzicie spawnią nam się pieniądze, także trzeba być chciwym. Jeżeli nie będziemy podnosić coinów, to zawsze co falę istnieje szansa, że wypadnie o jedną bądź dwie monetki więcej niż jakbyśmy zbierali, więc żeby uzbierać więcej, trzeba być chciwym i kasy nie brać, do samego końca walczyć bez wszystkiego. Ostatnie dwie fale to są bossy. Jak widzicie, przycisk nam już się zredukował do takiego poziomu, że nie odlicza, a jest na nim trupia czaszka. A to dlatego, że gdy pokonamy tą falę przeciwników, to po prostu przycisk się nam uaktywni. Możemy walczyć od razu z bossami. Ja póki co pozbieram monetki, mamy ich 19, więc póki co kupię tylko kluczyk. I wejdę do treasure roomu, w którym mamy Knockout Drops. Jest szansa, że będziemy bardzo odpychać do tyłu naszym Brimstone'em, niech będzie, a pierwszym bossem jest dwóch, jest Larry Junior. Także próbujemy. O, tutaj zadziałały Knockout Drops, o, znowu odepchnięty, tylko że inna jego część, jedna już martwa, druga także, a drugim bossem jest Dingle. Także, oj, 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 nie. I jak widzicie, mam też pentagram już na ziemi. To jest walka o Devil bądź Angel Deal. Jeżeli nie wejdziemy do pierwszego Devil Deala, to mamy znowu 100% szans od razu na Angel Deal. Zawsze mamy 100% szans na Devil Deala, niezależnie czy dostaniemy po czerwonych sercach, czy nie. Jeżeli oczywiście falę o taki deal po prostu my wygramy. Także to warto też mieć na uwadze. No proszę już umierać tutaj, panie Kubka. A walka o deala jest jedna. Nie wyrzucę już monet z tego, co pamiętam. Ona akurat. Także to warto mieć na uwadze i nie muszę walczyć w nią, bo mogę wyjść od razu exitem na następne piętro. To też jest dosyć fajna sprawa. Tu mamy Soul Hearta, mamy klucze, także nie najgorzej. A tu mamy szansę na Eternal Heart. Walka o Boss Rushem zawsze... Co ja gadam? Jaki Boss Rushem? Walka o Devil bądź Angel Deal pentagramowa zawsze respi dwa bossy naraz. Nie ma już limitu czasowego, żeby zrespiły się kolejne. Tu trzeba po prostu wygrać, bo ta fala jest jedna.
Kurwa, żałuję, że wziąłem te Knockout Dropsy, przyrzekam, bo one już mi odepchnęły przeciwnika w twarz. Ja osobiście tego itemu nie lubię, ale to dla pokazania wziąłem. Taka jest prawda. Tu zrespi nam się Devil Deal i odblokowaliśmy Cellar, czyli trudniejszą wersję basementu. Jak widzicie, zrespił się, mam 100% szans na Angel Deal, jeżeli tam nie wejdziemy i tego nie zrobię. Itemy mi się osobiście nie podobały w pierwszym sklepie, także nie będę kupował, bo po co? Tu już od razu schodzimy jakby dwa piętra w dół, mam klucz, więc tu wejdę. Mucormycosis, drugi grzybek, więc fajnie, dobry item. I mamy Mr. Dolly, mam custom Mr. Dolly, więc tutaj jest mały Azazelek. On daje, jak widzicie, range'a, tearsy i trzy randomowe serca, oby to były soul hearty. No, są black hearty, więc nie będę narzekał, tu nie mogę powiedzieć, że to coś złego. A w sklepie mamy Cube of Meat, no szczerze to nie za bardzo coś ciekawego, więc chyba nawet zdecyduję się zrolować, chociaż. Nie, no rolujemy. Boże, co tu się dzieje? Ej, nie, no nie żartujmy sobie, jakieś setupy czy coś? Proszę. I tak mi już nie stać. Mamy trzeciego grzyba, więc no nie oszukujmy się, wezmę tego grzyba na damage. Wówczas, gdybym wszedł na ten przycisk kolcami, dostałbym serduszko obrażeń, ale też bym właśnie odliczanie mógł zatrzymać, gdyby coś, co też jest dosyć ważne. Tak po prostu, żeby wiedzieć. Jezus Maria, prawie dostałem. Jezus. No i liczę, że nie będą mi się przeciwnicy spawnić w twarzy, bo jednak niestety, ale jest na to szansa. To jest znamienne w Greed Mode, nie wierzę, ile razy tak dostałem. Nie zliczyłbym tego po prostu, to jest nie do policzenia. <laughs> Po prostu się nie da tego zliczyć. Jezu. No właśnie, tak odnośnie przeciwników w twarzy respiących się. O, tutaj nie mam amunicji, ja tylko te bombki. Naprawdę akurat ten grzybek musiał konkretny wybuchnąć, kurczę. Co za bezsens. Co mamy za pigułę? Bad trip. Serduszko wrażeń, fenomenalnie. No healtha mi daj damage'a, zredukuje mi trochę speeda, to nie ma znaczenia. Wezmę tu Lump of Coal, czyli jakby nie było węgiel, a to dlatego, że im dłuższy jest mój Brimstone, na samym końcu on zadaje większe obrażenia. Tu mamy dwa minibossy tak naprawdę, czyli lasty za pokonanie wszystkich minibossów. Jako grzechu głównych dostajemy książkę grzechu, The Book of Sin, która respi nam dowolne pick-upy. Po prostu jest to cztery użycia i respi nam pick-up. Dlaczego ty akurat oddałeś strzał? Wytłumacz się, proszę cię bardzo. A my mamy też przemianę w grzybiarza za trzy tutaj grzybki w ranie i walczymy o Angel Deala. Mamy zwykłą wdowę i wdowę plus, że tak powiem, czyli Wretched. Jak ja nie miga. No nie wierzę, to jest przepaść, mordo, nie powinieneś być w stanie tu wskoczyć, przyrzekam, no.
Nie, tak. Nie robimy tak, ja tak nie lubię. I mamy Angel Deala, więc tu wejdę. Co w Angel Dealu? Act of Contrition, niech będzie. Tears Upgrade, niebieskie serduszko i Tears Upgrade, więc fajnie. Co mamy tutaj na wejściu? O, proszę, sakieweczki, więc kluczy nie muszę kupować, coś czuję. A i owszem, nie muszę. Szczerze, wejdę do Curse Roomu, może będzie coś ciekawego. Mamy kartę Strength Lost Upgrade na walkę z finałowym bossem tutaj, przyda się jak najbardziej. Czy ja chcę wiedzieć, gdzie są Secret Roomy? Zawsze jest jeden Secret Room na piętrze, ale chyba nie, bo one tutaj są bardzo randomowych miejscach. Może być tu na lewo, na prawo, od pokoju wyjściowego do następnego piętra, a my lecimy na Depthsy. Mamy Pieces, mamy Fire Rate, mamy Tears Upgrade, to całkiem dobre, więc to zabieram. A tu mamy Range'a. Szczerze, nie pogardzę Range Upem. Range Upy są warte. A tu mamy Stapler, więc ja to biorę. Damage się zawsze przydaje. Consolation Prize to będzie u mnie Fire Rate, czyli Tearsy też go zabiorę od razu. A my póki co lecimy z kolejnym piętrem. Boże święty, ty jesteś tragiczny. Coś na górze się zrespiło. Otóż to. Tutaj w czwórkę czy we dwójkę? We dwójkę się zrespiliście. No i lecimy dalej. O kurwa. Dobra, to mamy, to mamy, to mamy, to mamy, to mamy, to. A i tutaj taka ciekawostka, nawet jeśli zrespią się czempioni i oni mają normalnie w runie szansę coś wyrzucić, tutaj niestety nigdy nic nie wyrzucą. Po prostu to tak tu nie działa, to mamy dwie super troll bomby, ale jak widzicie, zero problemu. Tu biorę Consolation Prize, żeby mieć tearsy, to jest Health Up, więc na razie nie, a bossem jest Ultra Pride, a właściwie tutaj jeszcze Super Pride i Anioł. Co ciekawe, chciałem wam to omówić, jak już to odblokuję, ale skoro się zrespił, to no, zrobię to teraz. W pewnym momencie rana będziemy mogli niszczyć anielskie statuły i właśnie walczyć z takimi aniołami, gdy zniszczymy statuę w Angel Dealu. Tu sobie wejdę, mamy dwie skrzyneczki, bombka, serduszko, mamy jeden kluczyk, więc fenomenalnie, tu mamy mniejszą skrzyneczkę i tu mamy Faded Polaroid. A, czy kamuflaż, żeby nie było mnie widać, to będzie coś fajnego? Chyba nie. Póki co walczymy z Monstro i Monstro 2, więc dwie wersje Monstro. Czy to może na mnie wskoczyć? Oczywiście, że może. Czemu ja się nad tym zastanawiam? W tej grze wszystko potrafi na ciebie wskoczyć, żeby ci zadać obrażenia. Nawet kiedy teoretycznie nie powinno, więc no, nie za bardzo. Tutaj pół na pół, czy będzie Angel Deal? Mamy to, nice, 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 bardzo fajnie. Mamy Circle of Protection albo Holy Water, wezmę tu Holy Water. To jest woda święcona, ona leci. Kiedy trafi w przeciwnika, to po prostu. O, tu mamy przycisk, więc kliknijmy, może coś dobrego. Akurat przeciwników mi zrespiło. Także niestety coś złego. No nic. Tego nie będę rolował, mam tylko 15 monet. No i wejdźmy sobie tutaj. Może coś fajnego? Chyba nie za bardzo.
I lecimy na piętro The Womb. I potem mamy jeszcze niższe piętro, jakim jest Sheol. Potem mamy jeszcze niższe piętro. Tutaj na Wombie i na Sheolu, co ciekawe, jest sklep i Treasure Room. No tutaj mamy It Hurts, kiedy dostajemy obrażenia, wzrośnie nam Tears Upgrade, więc dlaczego nie? Tu mamy po prostu Health Upa, nie pogardzę tego zdrowia, też już potrzebuję powoli mieć coraz więcej. Mamy dwa klucze, fajne, tylko że Jezus Maria, te itemy to jest jakaś tragedia. Szczerze, jestem w stanie tutaj naładować sobie trochę zdrowia, no może coś wyrzucić fajnego, proszę, żeby to było coś dobrego. No, gdybym miał item na spację, to bym się cieszył na pewno, ale niestety nie mam, więc się nie cieszę. Karta High Priestess, no niestety też nie, może coś fajnego. Świetnie, Damage Speed Up. No nic, no pójdę po strzykawkę, no co ja mam zrobić w sumie. O kurczę, to same troll bomby. O, jak widzicie, tutaj zastunowałem kolegę Holy Water. On jednak przez chwilę został skamieniony, też dostał obrażenia, więc fajnie. To było dosyć przypadkowe, ale ja się bardzo cieszę. Tutaj jest champion. Jezus! To było chore, to było chore. To, że ja nie dostałem, to był jakiś największy fart dekady, bo ja nie wiem dlaczego. Ja uważam, że powinien dostać na 100% minimum. Na 100% to minimum, na jakie <laughs> powinien dostać. A, i tu mam jeszcze jedną dużą kupę. Już jak widzicie, pokonałem wszystkie fale do bossa. Kupię sobie oczywiście strzykawkę numer 2. I tu mamy Tears Upgrade. Kurde, no nie jest to najgorsze. Też speed już mam bardzo dobry, bo 1,85. Dobra, lecimy z bossami. Dwa super gniewy, czyli Wrath, spawniące troll bomby. Ej, ej, weź do sobie własnej bomby, dzięki bardzo. A drugimi bossami jest Skolex. Nie lubię tego kolegi, bardzo go nie lubię. Oj, bardzo. Jego można bić tylko po czerwoną część ogonu, jak wyskakuje. No, po twarzy niestety nie można go bić. Bicie w twarz jest zakazane. Nie, ale go beznadziejnie wybiło, ale teraz już go pokonam, także superancko. Co mamy tutaj? Zobaczę sobie na luzie. Monety, monety, monety i ciałka. Dobra, no mam 30 monet, jesteśmy na dwa itemy. Wejdę sobie tutaj, od razu zawalczę. A tu mam dwa... Nie pamiętam szczerze, przyznam się wprost, że nie pamiętam, jak się ten boss tutaj czaszkowy nazywa. On chyba, bo nie mam pewności, nazywa się Scorched, ale pewny nie jestem póki co. Pomijam sobie tutaj jego team. No i tak dostałem, nie wierzę. I Devil Deal. Co masz w Devil Dealu dla mnie? Szczerze, nic co by mnie ciekawiło. Szkoda, więc wezmę to. Wezmę dwa czerwone serca po prostu. Jak widać, już mam tearsy maksymalne, 1,60. I schodzimy w dół do piekła w tym wypadku.
I w Treasure Roomie mamy Cancer, mamy raka, jak znak Zodiaku daje 3 soul hearty i za każdym razem jak już raz dostanę hita po całym sercu w pomie... Jezus, jak dobrze, <laughs> i to zdrowia w końcu. Dostaniemy po całym sercu, to potem już zawsze dostajemy po połówce. A tu mamy albo, że familiary biją podwójny damage, a tu sobie wejdę. Judgment. Proszę, zwykły. Okej, co mi wyrzucisz, kolego? Znaczy mam nadzieję, że generalnie te 13 minut ci wystarczy, bo jeżeli się okaże, że nie, to będzie mi przykro. Jezu, nie wysadź się sam. Mamy health upa, więc za całe serce dostaję, znaczy tracę połówkę, dostaję całe, więc to się opłacało. Tu mamy dobry item, bo to jest health i damage. Tu mamy soul hearty, które mógłbym ładować w nieskończoność. No i tutaj będzie szansa, żeby coś sobie popróbować wykminić. Wybuchowe pijaki. Jak ja was nienawidzę. O, w końcu z niebieskiego tutaj ogniska wypadło serduszko. Jak widzicie, Holy Water trafiając w przeciwnika, to jest w ogóle moja kopia, taka ciekawostka, ten demon, on kopiuje moje ruchy. Gdybym strzelał normalnie, to sami on by strzelał ze mną, ale z racji, że jestem Azazelem i akurat w tym wypadku miałem, o wejdź w ognisko, <laughs> i że w tym wypadku miałem akurat Brimstone, to on nie jest w stanie go skopiować. A tu mamy o nie! Brimstone'owe duchy, fajnie, że tu jeszcze było coś, co mogło mnie hitnąć, nie wiedziałem o tym, kurde. No wezmę to mięcho, wezmę to mięcho, tutaj pyk. Mamy kupon, zakupowanie w sklepie. No i szczerze to na razie nic nie biorę więcej. Lecimy dalej. Monstro 2. Dobrze, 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 Holy Water zastonowało idealnie, więc on i tak wykona potem atak Brimstone'u. Nawet jak skoczy, to i tak było dobrze. Proszę, proszę umierać i proszę czaszki niknąć mi tutaj, bo nienawidzę. A tu mamy jednego z jeźdźców Apokalipsy, jakim jest The Conquest. Ślepy jeździec pokonany został. Fajnie bardzo, tu mamy po prostu zejście. No dobra, to teraz co mamy tu? Czy ja dobrze widzę, czy ja mam potrójnego jeźdźca Apokalipsy, jakim jest Headless Horseman, czyli bezgłowy jeździec, który, to ciekawe, łączy w sobie wszystkich czterech jeźdźców Apokalipsy w jednym. Mamy rozdwojenie na dwóch, to jest Death. Mamy... Boże święty, mamy całun papieski! Mamy szarżę, serię trzech szarż, to jest nawiązanie do wojen, jakim jest War. Oprócz tego mieliśmy Trip i wybuchające Tearsy do nawiązania do Pestilence. I za 7 z czerwonych kontenerów mamy Magdalenę przy okazji, moi drodzy, a także parę challenge'y i także strzelającą główkę, to jest nawiązanie do chociażby Femin. A my jesteśmy na poziomie sklepu. Tutaj nie ma treasure roomów, tu już jest tylko sklep, no i ewentualnie Curse Room, jak widzicie. Tears Down na szczęście nic mi nie jest w stanie zrobić, Speed Down już trochę boli, ale i tak tego Speed Down dużo i Health Upgrade, więc idealnie. A tu mamy One Upa, czyli dodatkowe życie po śmierci, więc ja to biorę, a mogę to otworzyć za darmo.
Ale wam powiem, widzowie kochani, że szczerze, ten sklep jest tragiczny. Naprawdę, to tragedia. Tu nie ma nic ciekawego, bo zapomniałem, że mam to kurczę. Dobra, nie wsadziłem go. Widać, gra chce, żeby żył. No, w każdym razie lecimy. Poziom sklepowy wygląda dokładnie tak samo jak każdy inny poziom. No to nie ma w ogóle żadnych wątpliwości. Tylko nie mam po prostu treasure roomów, także kasę da się nafarmić. Też wam powiem taką ciekawostkę, że ten tępek z naprowadzonymi tearsami to powinien być zbanowany z tej gry. A no tak, ja dostałem po mentlu, więc musiałbym wyjść, żeby on mi się naładował. A tak to dostałem, jak widzicie. Nie fajnie. Tu mamy malutkiego Duke'a Fliesa, a także pajączki. I tu mamy dwie chciwości. Szczerze muszę je bardzo szybko zabić. Bo nie chciałbym od nich dostać, żeby mi nie pozabierały kasy, bo to jednak lipa. No tutaj kolejne chciwości, no. Jednak jesteśmy, jak widzicie, w chciwym piętrze, jednak sklep i chciwość wchodzą ze sobą w parze, a my co będziemy mieć tutaj? Dwa bloki. Co? Powinienem w ogóle wyjść stąd i naładować sobie tak naprawdę... Jezus Maria. I naładować sobie Holy Mantle po wejściu do sklepu. Ja tego nie zrobiłem, co było głupotą, ale na szczęście nie dostałem. Ale to się może szybko zmienić, bo tutaj mamy Boże Święty, dwa tragiczne bossy, jak tylko się da. One mają dwie formy. Jak widzicie. Lecimy dalej. Wejdę sobie tu. Szczerze, ja tych itemów nie potrzebuję. Po prostu ich nie potrzebuję, realnie. Coś może tu wypadnie, raczej nie. No zaryzykujmy, pójdźmy tutaj, zawalczmy o Angel bądź Devil Deal. Mama będzie też tutaj z rączkami nam się władowywać, jak widzicie. Jeszcze leci, jeszcze leci, jeszcze leci, jeszcze dalej. Tutaj kościste ręce, ale pokonane. Mamy Angel Deala, a tu mamy Breath of Life. Średni to item, ale po prostu go wezmę, bo i tak nie wiem żadnego. I my schodzimy w dół. Schodzimy w dół na bossa, finalnego bossa, moi kochani. No tutaj zapętlony sen. I mamy Ultra Greeda, ultra chciwość. Proszę, jest boss room, ale co to za boss room? Tu jest po prostu super greed i parę monet dla nas. A powiedzmy, że tych po lewej sobie wysadzę, bo dlaczego by nie? 5 monet dodatkowo. I tu mamy Ultra Greeda. Mamy tutaj, używam od razu All Stats Upa, jakim jest mój tutaj karta Strength. Oj, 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 tu sobie powybuchajmy. Poniszmy te monety ile możemy, tutaj niech sobie już powybucha. On sobie będzie spawnił pajączki, będzie sobie spawnił tak, że swoich przydupasów, że tak powiem, pając główki gridowe. No, dużo żeśmy pokupowali, byliśmy naprawdę chciwi w tym runie, to mogę powiedzieć z otwartymi rękoma i bez ściemy, ale tu dostałem.
Już po Holy Mantlu, już po zdrowiu, ale po prostu będzie się ładowało moje tearsy, więc też nie można być mega złym. Tutaj te monety jak najszybciej trzeba poniszczyć, bo on się będzie nimi leczył, no i trochę się uleczył. Chociaż spada mu to zdrowie dosyć szybko. Tu mamy sercowe monety, znów trzeba to niszczyć, trzeba to niszczyć, trzeba to niszczyć. Dobrze, nie uleczysz się, nie masz czym. I fajnie, a ja tutaj dostaję po kolejnym zdrowiu, tracę kolejne monety, jak widzicie, co nie jest najlepsze. Tu mamy klucze, trzeba też poniszczyć, bo chyba... Okej, udało się wszystkie. Gdyby one były naładowane, to tutaj te drzwi po bokach on by pootwierał i po prostu by jego pomagierzy wyszli. Ale na szczęście ten grid już tutaj pada, tu będą klucze. Ja już się na tych kluczach nie skupiam, a on se włączył tarczę, no to fajnie. Ale padł, padł i on. My stoimy póki co tutaj, mamy Lilith. Mamy też gridową maszynę, którą trzeba zapełnić niczym Donation Machine. Ona też ma, jak widzicie, szansę, żeby się tutaj... Mamy szczęśliwe pieniążki, będą dawać nam lucka, jak podniesiemy, odblokowaliśmy. Jak widzicie, pod moimi kluczami mamy też szansę zacięcia się maszyny. Póki co jest to 0%, więc wpłacamy na maksa. Mamy ulubionych specjalnych tutaj wisielców w sklepach i Wooden Nickel, kolejny przedmiot sklepowy i wpłaciliśmy 36 monet. Kończymy to. Mamy nowy ending. To był nowy tryb gry, jakim jest Greed Mode. Oczywiście jak mamy harda w zwykłych runach, to jak się domyślacie, będzie też hard mode na Greed Mode, czyli będzie to Greedier Mode. Chciwy, chciwszy i najchciwszy, kto się okaże. A to jest follow-up do pewnej postaci w The Binding of Isaac. Taka ciekawostka, ale żeby ją mieć, no to jeszcze sporo przed nami. Ale tego dowiecie się w swoim czasie. Póki co to był koniec. Mamy jeszcze Ace of Clubs jako kartę, Super Special Rocksy, czyli specjalne kamienie jeszcze oprócz tych z X-em. I jak zobaczycie na naszym Azazelku mamy też taki pieniążek, jak widzicie, nie na hardzie, bo to jest po prostu normal dla grida, dla grid mode'u, więc to byłoby jako normal mode, będzie jeszcze trzeba to zrobić na cięższym poziomie trudności, jakim jest greedier mode. Ale póki co, bardzo serdecznie dziękuję Wam, kochani, za oglądanie. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się spodobał. Będzie on na pewno najszybszy i najkrótszy z moich materiałów z Isaaczka, a to dlatego, że ten tryb gry po prostu jest dosyć szybkim trybem gry. I ja dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodoba. Jeżeli tak, to prosiłbym o komentarz bądź jakąś ocenę. A póki co ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się i cześć!